Halo, halo, dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i w pięćdziesiątym już odcinku z serii Zagrajmy w LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Trochę sobie teraz pobiegałem po tym lokalu i porozwalałem parę rzeczy, bo mi się nudziło. Mam dwa miliony czterysta czterdzieści jeden studów, więc jeżeli, tak sobie pomyślałem, w tym y, poziomie, który teraz nas czeka, udałoby się uzbierać pięćset pięćdziesiąt tysięcy studów, co przy takim mnożniku nie jest jakąś wielką liczbą, to udałoby nam się już dobić do trzech milionów, co byłoby fajne. Przepraszam też za brak pożegnania w poprzednim materiale, ale ucięło mi je. Bez kitu ucięło mi je. Także przykro mi, ale to nieistotne. Mistrzowie włamania, rozpoczynamy poziom i zobaczymy, co to będzie za poziom, czy będzie na nim dużo kasy i czy fajnie nam pójdzie, czy może w końcu jakieś wyzwania zrobię, bo jak na razie nie idzie mi z tymi wyzwaniami. Nie mam też podpowiedzi, jakby co ja mam zrobić, żeby te wyzwania pozyskać, nie?
A red plum bloom.
Jest czerwony kwiatek.
The Master Codebreaker! Ooh!
No a sobie radzi.
Yep, those are the shuttle parkers.
All right, you two are under arrest for parking violation twenty seventeen.
A, czyli jednak nie wolno tam parkować. Ale żeby tak od razu do więzienia?
Without a codebreaker to sneak into Snoke's Star Destroyer, what do we do?
I don't know. Unless you got a thief in your pocket.
Tu będzie taki jeden.
Um, I can do it.
What?
D J!
Me and the First Order Codage go way back.
Haha, Boże, ma ten klocek do rozpinania, nie wierzę.
Did he just...
Hmm.
Dobra. Jeśli nam pomoże, to bardzo dobrze. Ale ja muszę koniecznie porozwalać wszystko, co tutaj jest.
There. If we get that cover up, we can escape through the sewer.
Oh, we don't have our grapplers.
Ale nie bij Rose, bo ona ci nic nie zrobiła akurat.
We're gonna have to get them back to the guard.
Tylko bij te szafki tutaj, one są złe. To są złe szafki. Dobra, wszystko co było w celi, w celi rozwaliliśmy. Czy Rose może... Aha, nie możemy tego teraz otworzyć, bo nie mamy broni przy sobie, zapomniałem o tym. Nie mamy aktualnie broni, bo nam została ona zabrana.
The alarm. If we set it off, the guards will have to come investigate.
That'll draw them out their room for sure.
Zdałoby się, żebyśmy spróbowali tę broń odzyskać, ale najpierw sobie wejdę na górę i zobaczę, co tu w ogóle jest. Wow! Zgarnęło mi jakiś fioletowy, jakąś fioletową monetę, która sobie była tam w środku. To nieźle. Tak po prostu. No i w ten oto sposób zyskaliśmy prawdziwego Jedi, nawet o tym nie myśląc, ale dalej mam nadzieję, że uda się pięćset pięćdziesiąt tysięcy w tym poziomie nazbierać. O, musimy się dostać tutaj, bo tutaj są nasze bronie.
Finn, we should set off that alarm soon if we're gonna lure those guards out.
Nie wpuści mnie, bo nie jestem strażnikiem. Muszę się za strażnika przebrać, tak? Więc żeby się przebrać za strażnika, to wydaje mi się, że będziemy musieli jakiegoś naklepać i zabrać mu strój. Albo nie, może wystarczy rozwalić tutaj te szafki i się przebrać? Tak myślę. To najpierw trzeba wszystko porozwalać, co tu jest konkretnie, bo tak nam gra nakazuje.
We gonna set that alarm off, Finn?
Yy, okej.
Hey, what are you looking at?
Okej, oni tu teraz przybiegną. A my ich pobijemy. Tak? Tak. Cyk. Trzeba was naklepać, panowie, i oddacie nam swoje stroje wtedy. No barze tak. Więc ja wskakuję w twoje portki. A ciebie, jak już wybawiliśmy, wywabiliśmy, to też możemy naklepać i zgarnąć hełm, ale nie dostaliśmy tułowia. Z tym, że pytanie, czy ten tułów jest nam potrzebny. Jakbyśmy chcieli na przykład sobie... Aha, w ogóle nie musimy tędy przechodzić. Już teraz, bo przecież otworzyliśmy to. To nie musieliśmy ich wybawić... Wywabić, Jezu. Nie musieliśmy ich wywabić, żeby pozyskać strój, tylko żeby otworzyć te drzwi.
Great. Looks like I'm stuck and blocked behind force field.
Okej, a ja się skupiłem na tym, żeby się przebrać i je otworzyć.
Just need to disable that power generator, right?
Dobra, gdzie tu jest jakiś kozak? Chodź. Finn jak nie ma broni, to nie potrafi robić żadnego ataku od góry. No bo on się normalnie brońką przyciąga, nie? A teraz nie potrafi tak od góry atakować. No troszeczkę useless jesteś bez pistoletu, koleżko. Dobra, przebrałeś się, Finn, już całkiem za strażnika. Czy było to potrzebne? Nie wiem. Wiem, że potrzebujemy odzyskać nasze bronie. A jak to zrobić? Eee... Jakiś pomysł, jakby to otworzyć? To jest zasilane tym tutaj na środku. Może wystarczy nacisnąć guzik? To jest do drzwi, więc nie. Ale mamy tu jakąś trampolinę. O, dzięki której możemy wejść na górę. Okej, ma to sporo sensu. Okej, teraz możemy to wyłączyć. Dobra, taka opcja mi się podoba. Bo teraz odzyskamy brońki. Czy najpierw musimy to rozwalić?
Destroy it?
Whatever gets us our stuff back.
No to dawaj, Rose, rozwal to. Że ty się nie boisz czegoś takiego dotykać.
Well, that definitely worked.
O nie, aż się tu teraz zamieszanie robi.
It worked all too well.
Dobrze, to są nasze ziomki. Bo my im pomogliśmy. Gorzej, że Finn jest przebrany za strażnika, więc będzie mi się <laughs> wydawało, że jesteśmy strażnikami.
Prison riot. Just what we need.
Nieważne, ważne, że odzyskaliśmy bronię.
That's what we need. Look, a grapple.
Dobra.
Let's not hang around here longer than we have to.
A myślałem, że mogę to teraz rozwalić, a nie mogę.
Oh boy, I'm gonna
Yy, dobra. Wszystko rozwalone, bardzo dobrze. O to chodziło. To teraz możemy stąd spadać, nie? Wow, a jak nacisnę drugi guzik? Też wypadnie kasa? Też wypadnie kasa, dobrze. Eee, uno secundo. Bo koledzy mają do nas jakiś problem. Wszedłem teraz do celi, nie? Nie wiem, czy to rozsądne, bo mogliby za mną po prostu zamknąć drzwi, ale... Ale zauważyłem tu rzeczy, które można by rozwalić, więc... Dlaczego by tu nie wchodzić? Podoba mi się, że każdy ma w celi worek do, do boksowania. Dobra, zawijamy stąd, zawijamy stąd. W ten sposób. Kanałami uciekniemy. Cyk. Panowie, ale nie denerwujcie mnie. Ło, ile was jest, co jest? Ale oni są łatwi, bardzo szybko schodzą. Wskakujemy do dziury. Jakaś więźniarka tam spadła razem z nami.
Those cops will be here any minute. What now?
Powiedzcie, że będziemy mieli okazję się tym przejechać, nie tylko na cutscence. Powiedzcie, że będę mógł tym pojeździć, proszę.
You're with the Resistance.
Mm-hmm.
They must have come through here.
Też mi się wydaje, że poszli tędy. Znaczy nie, ja jestem po drugiej stronie. To nie, nie poszli tędy. O, powiedzcie, dajcie mi tym pobiegać, dajcie mi tym pobiegać, proszę, proszę, proszę. Aha. Wypuścili je. No w filmie była scena, jak oni wsiedli na te stwory i, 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 i jechali na nich. O nie, nie dali mi takiej możliwości. O, Luke, Luke, weźmiesz broń? Weźmiesz miecz? Dawaj, śmiało. Wywal go, proszę, <laughs> wywal go do tyłu po prostu. Tak! <laughs> Strzelił focha. Teraz nas przeniesie do Rey, prawda? Tak. Mistrzowie włamania. I teraz tak, poziom ukończony. Jest prawdziwy Jedi, ale nie było pięciuset pięćdziesięciu tysięcy niestety. Było No dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące, no to dość dużo nam jednak zabrakło. Przykro mi z tego powodu niesamowicie, ale aż dwa wyzwania. Wow, nie mam pojęcia za co. Zero mini zestawów, czy są jakieś postacie? Nie było postaci. Znajdź mistrza Skywalkera. No dobra, kochani, to w następnym odcinku podążymy za tym starym pierdzielem, który się na nas obraził i sobie poszedł, nie przyjął podarunku, jakim jest jego własny miecz świetlny. Ale w tym odcinku to by było na tyle. Także no co, ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się niedługo. A ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa.